Duchowa kołysanka o ochronę Michała Archanioła. Witaj w nocnej modlitwie o ochronę i bezpieczeństwo. Zanim zamkniesz oczy, poczuj obecność Michała Archanioła, obrońcy Twojej duszy i serca. Niech jego potężne skrzydła otulą Cię jak niewidzialna tarcza, przynosząc spokój, bezpieczeństwo i ochronę. A teraz wysłuchajcie modlitwy. Zamknij oczy i wyobraź sobie jasne, złote światło otaczające Michała Archanioła. To światło otacza Cię z każdej strony, chroniąc przed lękiem, złem i niepokojem. Niech jego obecność napełnia Twoje serce poczuciem bezpieczeństwa, a Twój umysł spokojem. Święty Michale, Archaniele, strzeż mnie i prowadź przez noc. Proszę, chroń moje serce, moją duszę i każdy zakamarek życia. Niech Twoje skrzydła osłaniają mnie przed każdym zagrożeniem, a Twoja anielska moc niech otula mnie spokojem i pewnością, że zawsze jestem bezpieczna. Niech każda myśl o dniu minionym przemienia się w światło ochrony. Niech lęk spłynie jak woda, a moje serce odpocznie w ufności i bezpieczeństwie. Niech Boża miłość wspiera Twoją mocą, Najświętszy Michale Archaniele, prowadzi mnie przez noc ku spokojowi i odrodzeniu mojej duszy. Amen. Wysłuchajcie jeszcze krótkiego wsparcia duchowego. Ta kołysanka przypomina, że święty Michał, Archanioł, stoi zawsze na straży waszej duszy i waszego życia. Niech każda noc będzie czasem pokoju, ochrony i duchowego bezpieczeństwa. Niech wasze serce odpoczywa pod skrzydłami Michała, a każdy sen niech stanie się czasem oddechu i wzmocnienia duchowego. Niech te słowa wprowadzą Cię w spokojny sen i otulą Twoje serce poczuciem ochrony. Podzielcie się w komentarzu, jak odczuwacie Jego ochronę w swoim życiu. Subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych duchowych kołysanek.